Tekst manny na 4 grudnia. Ponieważ tedy wy, będąc złymi, umiecie dary dobre dawać dzieciom waszym, o ileż bardziej Ojciec wasz niebieski da Ducha Świętego tym, którzy Go proszą. Ewangelia Łukasza, rozdział 11, werset 13. Komentarz parauzyjny. Gdyby cały poświęcony lud Pana mógł dojść do takiego stanu, w którym głównym celem życia, istotą wszystkich jego modlitw, byłaby prośba o większą miarę Ducha Pana, Ducha Świętości, Ducha Prawdy, Ducha Chrystusowego, Ducha zdrowego rozsądku, jakże wielkie oznaczałoby to błogosławieństwo. Gdyby wtedy poświęceni mocowali się z Panem aż do świtu, trzymanie się przez nich Pana z pewnością sprowadziłoby upragnione błogosławieństwo. Chociaż Pan objawił się swemu ludowi właśnie w tym celu, aby udzielić mu tego błogosławieństwa, powstrzymuje je, aż jego lud nauczy się je oceniać i szczerze go pragnąć. Reprint numer 2864. Komentarz epifaniczny. Kiedy nasz Pan mówi swym uczniom, że są złymi, nie ma na myśli, że ich intencje są złe, lecz raczej, że są oni upadli w umyśle i sercu. Daje on jednak do zrozumienia, że pomimo tego wciąż posiadają ślady obrazu Bożego, dzięki którym wiedzą, jak udzielać naturalnych dobrych darów swoim dzieciom i są w stanie to czynić. Nasz Pan dowodzi, że jeśli niedoskonały człowiek może uczynić coś dobrego, absolutnie doskonała istota może dokonać tym więcej dobra, to jest może udzielić i udzieli swego świętego Ducha swoim dzieciom, które go o niego proszą. Dar Ducha Świętego jest najwyższym duchowym darem, tak naprawdę jest on sumą naszych wszystkich obecnych duchowych błogosławieństw, zadatkiem naszego wiecznego dziedzictwa. Dlatego prośby o Ducha Świętego powinny być główną treścią wszystkich modlitw zanoszonych do naszego niebiańskiego Ojca. Bóg udziela go tym, którzy do Niego należą. Równoległe cytaty według przekładu Biblii Gdańskiej. Psalm 103 werset 13. Jako ma litość ojciec nad dziadkami, tak ma litość Pan nad tymi, którzy się go boją. Przypowieści Salomonowe rozdział 1 werset 23. Nawróćcież się na karanie moje, oto wam wydam ducha mojego, a podam wam do znajomości słowa moje. Rozdział 3 werset 12. Bo kogo Pan miłuje, tego karze, a to jako ojciec, który się w synu kocha.
Joela rozdział 2 werset 29, nawet i na sługi i na służebnice wleję w one dni ducha mego. Ewangelia Mateusza rozdział 7 wersety od 7 do 11. Proście, a będzie wam dano, szukajcie, a znajdziecie, kołaczcie, a będzie wam otworzono. Każdy bowiem, kto prosi, bierze, a kto szuka, znajduje, a temu, co kołacze, będzie otworzono. I któryż z was jest człowiek, którego prosiłby syn jego o chleb, i zali mu da kamień? A prosiłby o rybę, i zali mu da węża? Jeśli wy tedy będąc złymi, umiecie dary dobre dawać dzieciom waszym, czemże więcej Ojciec wasz, który jest w niebiesiech, da rzeczy dobre tym, którzy go proszą. Rozdział 21 werset 22, i wszystko, o co byściekolwiek prosili w modlitwie wierząc, weźmiecie. Ewangelia Marka rozdział 11 werset 24, przetoż powiadam wam, o cokolwiek byście, modląc się, prosili, wierzcie, że weźmiecie, a stanie się wam. Ewangelia Jana rozdział 14 werset 16, a ja prosić będę Ojca, a innego Pocieszyciela da wam, aby z wami mieszkał na wieki. Rozdział 15 werset 7, jeśli we mnie mieszkać będziecie i słowa moje w was mieszkać będą, czego byściekolwiek chcieli, proście, a stanie się wam. Rozdział 4 werset 10, odpowiedział Jezus i rzekł jej, gdybyś wiedziała ten dar Boży, i kto jest ten, co ci mówi, daj mi pić, ty byś go prosiła, a dałby ci wodę żywą. Efezów rozdział 1 werset 3, błogosławiony niech będzie Bóg i Ojciec Pana naszego Jezusa Chrystusa, który nas ubłogosławił wszelkim błogosławieństwem duchownym w niebieskich rzeczach w Chrystusie. Tytusa rozdział 3 wersety 4 i 5, ale gdy się okazała dobrotliwość i miłość ku ludziom Zbawiciela naszego, Boga, nie z uczynków sprawiedliwości, które byśmy my czynili, ale podług miłosierdzia swego zbawił nas przez omycie odrodzenia i odnowienia Ducha Świętego. Pieśni 35, 239, 1, 90, 91, 95, 198. Wiersze Brzasku, 91, Panie, daj mi to. Lektura uzupełniająca w Strażnicy, reprint numer 5623.
Pytania, czy w tym tygodniu modliłem, modliłam się o Ducha Świętego? Jak? Dlaczego? Z jakim wynikiem?
Jeżeli chcesz otrzymywać informacje o kolejnych treściach zamieszczanych na kanale, zasubskrybuj i wciśnij dzwoneczek znajdujący się obok przycisku subskrypcji. Dziękujemy też za wszystkie polubienia, udostępnienia i komentarze.